No to gramy, witam, witam. W live'u ze Stumble Guy'a. Dzisiaj ciśniemy levelek, musimy 10 osiągnąć. Przynajmniej. Zapraszam, zapraszam do gry. Szybko oblukamy, czy coś, czy wszystko działa. Tu YouTubka. No, działa. Transmisja elegancko. Co tu się kleiło, nie wiem. Trzymajcie się. Zobaczymy. Gramy z Stumble Guy'a. Mamy ustawienia jakieś, żeby ta muzyczka jakaś może by była jakieś. Dajmy dźwięk. Obniżmy głośność muzyki, może nam nie dadzą tego bana. No ale dajemy, gramy. Mamy darmowe nagrody, może odbierzemy. Dobra, wiem. Co za darmo. Dawać pierwsze to. Kręcimy kołem. Chłopczyki, łowcy. Co tam u was słychać? Żyjecie? Jeśli go oglądacie. O, Wikinga, elegancko. A tu mamy jeszcze coś za darmo. Jedziemy, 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 jedziemy. Lecamy, najlepsza giera chyba. Wedle wszystkich. Dobra, za darmo żeśmy to chcieli. No dobra, ciśniemy. Uwielbiam tego gostka. Wakacje się kończą. Oczywiście się musi zawiesić.
Giera się nam zawiesiła. Normalka. Problemy techniczne. I co teraz? No trzeba zamknąć okno. I jeszcze raz uruchomić. Uruchamiamy. Normalka. Gramy, ciśniemy. Tam się nam przywiesiło. No to do dwóch razy sztuka. Nie wiem, czemu się tak przywiesza. Czy to przez to, że jest zmieniona rozdziałka? Czy po aktualizacji po prostu ta gra coś ma? Nie halo. Internet jest. Ping jest. Ja nie rozumiem, o co chodzi. Czy ta gra po prostu tak teraz chodzi? No, o. Po prostu coś się z grą dzieje. Spróbujmy jeszcze raz. Zobaczymy. Może teraz pójdzie. Tylko ten pasek zadań, no co mi on. Usuńmy go. Dobra. Teraz może pójdzie. Trzeci raz i ostatni próbujemy. Dobra, teraz idzie. No to jedziemy z koksem. Dobra, tu idziemy. Nie chcę spadać. O Jezusie, kamień mi jakiś rozjechał. Znowu żem spadł. Jakieś dinozaury gonią. Lecimy, lecimy. O kurde.
O nie, spadłem. O, to jest to. Teraz tu trzeba poczekać. Kurczę. To jest ta najgorsza misja. Znowu spadłem. Jezusie. Znowu. Co jest? Gdzie teraz? Tu się już udało, a Jezusie, nie udało się mi, no. Speedruna. Normalnie. Niemożliwe. Dobra. Wyjdziemy, damy, gramy dalej. Odbieramy nagrodę. Dostosujmy może naszą skórkę. Emotkę. Może teraz wikingiem sobie zagramy. Nie, na razie tym grajmy. Dajmy zdolności. Dajmy czas trwania na dłużej. Dajmy awansuj na kolejny poziom. Ale trzeba przytrzymać, zapomniałem. Dawać to do tego. Jeszcze raz. Odblokowano nam coś lepszego. A dobra, dobra, gramy, ciśniemy. Wiem, że nikt pewnie nie ogląda, ale pociśniemy. Zagramy. Zobaczymy. Gramy króciutko, 25. No tak, już jest 20:25, to nie gramy długo. Jeszcze jedną ostatnią mapę zagramy. O, nie udało się. Znowu jakiś problem jest z serwerem. Jakiś problem jest z serwerem, albo internet jakiś szwankuje. Ale internet jest. Nie wiem. Dobra. Spróbujemy jeszcze raz ostatni.
Mapkę wczytało. Dobra, wybrało nam mapkę. No to jedziemy. O, to jest fajna mapa, naprawdę. O, ciu, ciu, już wpadłem do wody. Kocham tą mapę, naprawdę. Fajnie się w to gra. A teraz następna. Dobra, teraz trzeba w drugą stronę biec. O. Dobra, belka się udało przejść. O nie, znowu te. 8, 9, 10. No przejdziemy. Jest, udało się nam jako 11 przejść. Sukces. Sukces. Dajemy trochę głosu więcej. Że dodamy filmik. Nagramy. O kurde. O kurde. A jeszcze mnie popchnęło elegancko. Nie lubię tej wody. Strasznie nie lubię tej wody. Ocie. O nie, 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 nie. No weź, że mnie tu przepchaj już. No odpadłem normalnie. Aż było blisko. No dobra. No to na tym zakończymy tą transmisyjkę z tej gierki.
Dobra, coś żeśmy tam zdobyli. No to trzymajcie się, moi mili.